Na początku chciałabym przywitać nowego trenera Rawii Rawicz, Kamila Pilarskiego. Skąd decyzja o przyjściu tutaj i wsparciu drużyny Rawii Rawicz?
No jest mi bardzo miło, że, że możemy tutaj dzisiaj rozmawiać, bo tak naprawdę no nie spodziewałem się tego. No ta decyzja, nie planowałem na pewno tego, że, że będę trenerem tutaj w Rawiczu. Ostatnio pożegnałem się tak, na włas, tak naprawdę na własne życzenie z Piastem Kobylin, gdzie, gdzie przepracowałem pół roku, z może z lepszymi czy gorszymi wynikami. W każdym bądź razie gdzieś moja praca, jeśli chodzi o, o moje podejście do, do tego zawodu, została też dostrzeżona i, i tutaj po, po, po wyborach dostałem telefon właśnie od prezesa, że, że jest zainteresowanie moją osobą. Nie ukrywam, że miałem jeszcze wcześniej inne opcje odnośnie pracy trenerskiej. Chciałem może bardziej się skupić też na tym, żeby gdzieś bardziej, bo jestem z Dolnego Śląska, żeby bardziej gdzieś tam w tamtym kierunku podążyć. No ale no cieszę się, cieszę się, że jestem tutaj. Kiedy pojawiła się ta propozycja, nie ukrywam, że dała mi dużo do myślenia i, i po, po spotkaniu z zarządem, po, po zobaczeniu obiektów, jak to wszystko wygląda, zdecydowałem się na to, że, no, że, że przynajmniej te pierwsze pół roku tutaj tego nowego roku dwa tysiące dwudziestego spędzę na pewno w Rawiczu.
Czy jakieś plany już w głowie pojawiają się, jeśli chodzi o prowadzenie drużyny, takie pierwsze? Czy jak na razie jest to dopiero początek i nic w głowie się jeszcze nie urodziło?
To znaczy na pewno no, no planów jest, jest mnóstwo, no jest, jest, jest nowy zarząd, młody zarząd, który, który gdzieś tam organizacyjnie widać, że, że chce to fajnie wszystko podopinać. Są, są ambitne plany na przyszłość. Nie, nie ukrywam, że to też było takim bodźcem dla mnie, żeby, żeby zgodzić się tutaj na pracę w Rawiczu. Jeśli chodzi o, o prowadzenie drużyny, no to ciężko mi na tą chwilę cokolwiek powiedzieć, bo jedynie co to rozmowy, czy, czy tutaj właśnie z zarządem, czy, czy z ludźmi związanymi z piłką z okolic Rawicza, tu jest Wielkopolski, bo, bo tak naprawdę też gdzieś tych ludzi tutaj znam, grałem też w piłkę wcześniej na różnym poziomie i, i gdzieś tam spotykaliśmy się z zawodnikami tutaj z tego rejonu. Zasięgnąłem opinii, wiem, że zespół jest młody, generalnie jest złożony z wychowanków. Wiem, jakie są plusy, jakie są minusy i ewentualnie czas pokaże, czy, czy będą jakieś decyzje personalne w tym kierunku, czy jakieś wzmocnienia, czy jakieś rozstania, ale to mówię, to, to przyjdzie na to czas, bo, bo na tą chwilę okres taki martwy i, i ciężko cokolwiek powiedzieć, powiedzieć na temat zespołu. Jeszcze tego zespołu nie widziałem tak naprawdę na żywo. Pracujemy nad tym.
A wiadomo już, kiedy będzie pierwszy trening?
Planujemy rozpoczęcie przygotowań dwa miesiące przed, przed pierwszym meczem ligowym, czyli piętnastego stycznia około spotkamy się na pierwszej jednostce treningowej. Jest, jest jakiś plan wstępny sparingów, na pewno jeszcze coś będziemy dogrywać, na pewno będziemy coś dorzucać, bo uważam, że tych sparingów na tą chwilę jest troszeczkę za mało. Ale to mówię, to wszystko wyjdzie, wyjdzie w praniu i, i będziemy funkcjonować na bieżąco, będziemy się uczyć tego wszystkiego nawzajem i, i myślę, że, że będzie to dobrze wyglądać.